Od września 2025 roku wchodzą w życie zmiany w systemie emerytalnym, które obejmą miliony Polaków. ZUS zapowiedział reformę, która wpłynie zarówno na obecnych emerytów, jak i osoby, które dopiero zbliżają się do wieku emerytalnego. Zmiany te mają na celu dostosowanie wysokości świadczeń do aktualnych warunków gospodarczych, inflacji oraz realnych kosztów życia. Rząd podkreśla, że jest to największa aktualizacja zasad od kilkunastu lat. Najważniejszą nowością będzie podwyżka minimalnej emerytury. Od września 2025 roku minimalne świadczenie wzrośnie o kilkaset złotych brutto miesięcznie. To oznacza, że osoby otrzymujące najniższą emeryturę zauważą realny wzrost domowego budżetu. Podwyżka ma objęć także renty z tytułu niezdolności do pracy oraz renty rodzinne. Kolejną istotną zmianą jest nowy mechanizm waloryzacji. Do tej pory waloryzacja świadczeń odbywała się raz w roku w marcu. Po reformie część waloryzacji będzie realizowana we wrześniu, co pozwoli szybciej reagować na rosnące ceny. ZUS wprowadzi TZW, waloryzację uzupełniającą, która będzie naliczana w przypadku przekroczenia określonego progu inflacyjnego w pierwszej połowie roku. Ma to zabezpieczyć emerytów przed utratą siły nabywczej świadczeń w trakcie roku. Zmiany obejmą również osoby pracujące po osiągnięciu wieku emerytalnego. Nowe przepisy wprowadzają dodatkowe ulgi podatkowe dla seniorów, którzy zdecydują się kontynuować pracę zawodową. Część dochodów z pracy nie będzie wliczana do podstawy opodatkowania, co w praktyce oznacza wyższe kwoty netto. To ma zachęcać do dłuższej aktywności zawodowej i odciążyć system emerytalny. ZS planuje również uproszczenie procedur składania wniosków o emeryturę. Od września 2025 roku każdy będzie mógł złożyć wniosek całkowicie online. Bez konieczności wizyty w urzędzie. System będzie automatycznie pobierał niezbędne dane z rejestrów państwowych, a decyzja o przyznaniu świadczenia ma być wydawana szybciej. To szczególnie istotne dla osób mieszkających za granicą lub mających problemy z poruszaniem się. W ramach reformy wprowadzony zostanie także nowy sposób obliczania kapitału początkowego. Zmieni się sposób uwzględniania okresów nieskładkowych, takich jak studia czy urlop wychowawczy. Nowe zasady mają być korzystniejsze dla osób, które miały przerwy w zatrudnieniu, zwłaszcza kobiet. ZUS zapewnia, że w większości przypadków przełoży się to na wyższe świadczenia. Nie zabraknie także zmian w dodatkach dla najstarszych emerytów. Osoby powyżej 75 roku życia otrzymają specjalny comiesięczny dodatek, który ma pomóc w pokryciu kosztów opieki medycznej i leków. Dodatek ten będzie wypłacany automatycznie, bez konieczności składania dodatkowych wniosków. Rząd zapowiada również nowy program wsparcia dla samotnych emerytów. Będzie to forma comiesięcznej dopłaty dla osób, których dochód nie przekracza określonego progu.
Ma to przeciwdziałać ubóstwu wśród seniorów i poprawić ich sytuację materialną. Od września 2025 roku zmienią się także zasady przeliczania emerytur po przepracowaniu dodatkowych lat. Każdy, kto zdecyduje się na odroczenie przejścia na emeryturę i kontynuowanie pracy, będzie mógł liczyć na wyraźnie wyższy wskaźnik przeliczeniowy. Według wyliczeń ZUS, odłożenie przejścia na emeryturę o 2 lata może zwiększyć świadczenie nawet o kilkanaście procent. Ważną nowością będzie wprowadzenie przejrzystych kalkulatorów emerytalnych online. Każdy będzie mógł w dowolnym momencie sprawdzić prognozowaną wysokość swojej emerytury, uwzględniając najnowsze dane. Kalkulatory będą także podpowiadały, jakie działania mogą zwiększyć świadczenie NP poprzez dodatkowe składki. ZUS przewiduje również specjalną kampanię informacyjną. Od wiosny 2025 roku w całym kraju mają ruszyć spotkania, szkolenia i webinary dla seniorów oraz osób w wieku przedemerytalnym. Celem jest przygotowanie obywateli na zmiany i pokazanie, jak najlepiej z nich skorzystać. Eksperci podkreślają, że te zmiany mają zarówno wymiar społeczny, jak i gospodarczy. Wyższe świadczenia oznaczają większe wydatki państwa, ale także większy popyt wewnętrzny. Dzięki temu reforma może pobudzić gospodarkę, choć jednocześnie wymaga dodatkowych środków z budżetu. Rząd uspokaja, że środki na reformę są zabezpieczone, a zmiany będą wprowadzane stopniowo, aby uniknąć szoku finansowego dla systemu. Nie brakuje jednak głosów krytyki, według których część zapisów może być trudna do realizacji w praktyce. Szczególnie dotyczy to kwestii szybkiego przetwarzania wniosków online i dostosowania systemów informatycznych. Niemniej jednak, większość ekspertów zgadza się, że reforma jest krokiem w dobrą stronę. Daje szansę na poprawę jakości życia emerytów i dostosowanie systemu do realiów wieku. Wrzesień 2025 roku będzie momentem przełomowym dla polskiego systemu emerytalnego. Każdy, kto pobiera świadczenie lub planuje przejście na emeryturę, powinien już teraz zapoznać się z nadchodzącymi zmianami. Świadomość i przygotowanie mogą zdecydować o tym, czy z reformy wyniesiemy maksymalne korzyści.